W 1987 roku powstaje Salezjańska Liga Piłki Nożnej pod przewodnictwem obecnego wśród nas księdza Mariusza Słomińskiego i osób świeckich, na czele obecnego wśród nas pana Jerzego Witczaka. W dniu dzisiejszym przeżywamy jubileusz 30-lecia działalności stowarzyszenia. A ta historia to przede wszystkim ludzie, którzy ją tworzyli i wydarzenia, które się tutaj dokonały i obecnie dokonują. Jako Salezjanie pragniemy wyrazić wdzięczność wszystkim osobom z imienia i nazwiska, które zapisały się złotymi zgłoskami w historii Salosu Szczecin. 30 lat, żeby mogła nastąpić taki moment, gdzie człowiek raduje się całym sercem. Ile dzieci, ile młodzieży uczestniczyło w tym przepięknym dziele salezjańskim, to wie chyba tylko sam Pan Bóg. Natomiast ci wszyscy ludzie, którzy byli cząstką tego dzieła, no to jest właśnie wiele tych osób, dzieci, młodzieży dzisiaj zajmuje bardzo znaczące miejsce w społeczności w wymiarze naszej ojczyzny i to bardzo odpowiedzialnej funkcji zadań na różnych szczeblach, w różnych środowiskach. Ale to jest owoc pracy każdej z nas tutaj osób. Może czasami sobie tego nie uświadamiamy, ile właśnie dobra uczyniliśmy.
10 marca 1993 roku oficjalnie powstało SL Salos Szczecin. Byłem tam prezesem przez kilka lat. Osiągaliśmy sukcesy takie na terenie szczecińskim, ale potem był wyjazd do Hiszpanii chyba, tak mi się mówi, to wtedy też Salos jako ogólnopolski odniósł tam sukcesy. Za moich czasów myśmy takich nie prowadzili jakichś treningów indywidualnych. Dopiero po tym, jak się stworzył już ten klub Salosu, zaczęli do nas przychodzić zawodnicy, chłopcy, którzy rokowali coś na przyszłość. I w międzyczasie zgłosiłem jako były zawodnik Pogoni, że coś takiego jest w Salosie. No i Pogoń objęła nas patronatem, naszą sekcję piłki nożnej.
Pamiętam taką sytuację zabawną, bo może o tym już mało kto chce powiedzieć, że Młodzieżą zajmowali się też trenerzy Pogoni. Jeden z trenerów Pogoni, nie będę wymieniał nazwiska, ale na pewno sobie to przypomni, mówił, że nigdy nie wpuści tutaj czarnych, żeby grali na tych boiskach. A oto obok stał ksiądz Tadeusz Balicki i sobie zażartował i mówi tak: panie trenerze, a może zagramy o to? Moja drużyna z Pogonią, jeżeli wygramy, to będziemy mogli korzystać. Zgoda oczywiście. Tamci byli przygotowani, się nie spodziewał, że akurat chłopcy z Salosu byli tak ambitni. Jeszcze ksiądz powiedział im, o co grają, że wygrali ten mecz. I wtedy stali się przyjaciółmi i nigdy nie było żadnych problemów, żeby chłopcy z Salosu nie mogli korzystać z boisk. Tak to jest do dnia dzisiejszego. Współpraca z Pogonią zawsze się opierała, bo mówimy, że Salos to ma zagospodarować te dzieci, a talenty, które będą się pojawiały, to niech korzystają kluby zawodowe.
Tutaj zawsze na pierwszym miejscu było wychowanie. Zawsze gra się o wynik. Salos, wiemy, osiągał różne sukcesy na arenie ogólnopolskiej, zdobył brązowy medal Mistrzostw Polski. Na tych finałach byłem zresztą jako asystent trenera Adama Gołubowskiego. Dla mnie niesamowite przeżycie też. Więc ta moja historia z Salosem wielokrotnie się splatała. Jestem za to bardzo wdzięczny. Mam wielu przyjaciół, którzy wychowali się w Salosie. Marcin Łazowski, Adam Gołubowski, Paweł Ozga, Piotr Łęczyński. To są teraz trenerzy, którzy wyszli od dziecka z Salosu, a są to osoby, które no, ludziom związanym w naszym województwie z piłką nożną, no to nie są anonimowe nazwiska, to są świetni trenerzy, ale przede wszystkim bardzo dobrzy ludzie. I takich ludzi myślę, że tutaj wychowaliście w Salosie na pewno tysiące. I za to jestem szczególnie wdzięczny. Ta statueta, ta patera jest od Zachodniopomorskiego Związku i prosiłbym księdza tutaj do mnie. Przeczytam z okazji jubileuszu 30-lecia Salosu Szczecin. Przesyłam wyrazy uznania i szczere gratulacje dla wszystkich sportowców, trenerów oraz działaczy zaangażowanych w lokalną piłkę nożną. Życzę Wam dalszych sukcesów i wytrwałości w realizacji stawianych sobie celów. W imieniu Zarządu Zachodniopomorskiego Związku Piłki Nożnej Maciej Mateńko.
Bardzo serdecznie.
Polski Związek Piłki Nożnej przyznaje księdzu Tadeuszowi Balickiemu medal srebrny za wybitne osiągnięcia w rozwoju piłki nożnej. Podpisane prezes Cezary Kulesza i sekretarz generalny Polskiego Związku Piłki Nożnej Łukasz Wachowski.